Będziemy dzisiaj rozmawiać o segmentacji. Witam wszystkie nowe osoby, to ułatwia. No i teraz pytanie, dlaczego, dlaczego segmentować? Czy szef potrzebuje, czy szef sprzedaży potrzebuje segmentacji? W znacznym stopniu zależy od pytania, które można by postawić tak. Czy przeciętny handlowiec u Państwa lubi klientów po drodze, lubi klientów? Bardzo często jest tak, że niestety właśnie ci klienci to są ci klienci, albo, albo przychód z nich jest bardzo niewielki. Teraz pytanie, co z tym można zrobić i czy warto, warto ten temat ruszać, ile można na tym. Ja przygotowałem takiego Excela, który Państwo, jeśli będą zainteresowani, mogli sobie pobrać po, po spotkaniu swoje dane, tak żeby zobaczyć, jak to na Państwa danych wygląda. Ja wraz w razie możliwości będę starać się też pomagać, czyli jeżeli będą Państwo się do mnie zwracać, chętnie też przygotujemy taką analizę bardziej szczegółową dla Państwa, czy u Państwa miałoby, miałyby sens. Tak? No i przy założeniu, że w pierwszym roku uzyska nam się takich klientów, a pozyskać pięć procent, bezpieczna ilość. W ciągu całego roku pięć procent klientów, a e, wtedy uzyskujemy taki wzrost e, przychodu. W drugim roku uzyskali e, czterdzieści procent tego, e, to te kwoty już są większe. Natomiast jeżeli w ciągu trzech lat uda nam się pozyskać sześćdziesiąt, no to w tym w trzecim roku ten wzrost sprzedaży w zasadzie sięga prawie, prawie stu. Interesujące. Proponowałbym, żeby Państwo spróbowali podstawić tutaj swoje dane i zobaczyli, jak to, jak to w Państwa wypadku wygląda. To proponujemy, żeby w systemie, w, na przykład naszym, czy w, teoretycznie może to być nawet w Excelu, ustalić kryteria oceny klientów, które będą służyły do tego gromadzenia danych, o którym przed chwilą wspomniałem. Czyli teraz my zgromadzimy dane nie tylko o klientach, których Państwo obsługują, ale też o klientach. Może wyglądać.
Z systemem E R P-owym, który wymienia się na przykład z platformą, gdzie jest Mobile Center, aplikacja, która udostępnia jednocześnie urządzeniom mobilnym, udostępnia szefowi sprzedaży przez przeglądarkę, na przykład na notebooku, udostępnia dane klientom przez platformę business to business i do tego myślę, że w takim bardzo telegraficznym skrócie to są te najważniejsze rzeczy, które chciałem Państwu przekazać. Nie chcę zabierać więcej czasu. Zapraszam do, do, do rozmów już prywatnie. Proszę jeszcze o za, zadanie pytań tych Państwa, którzy, którzy chcieliby zadać. Oprócz, oprócz tego Excela, który chętnie przygotowujemy dla Państwa w razie wątpliwości taką analizę tej, tych, tych metod, także gdyby Państwo byli bezpłatnie coś takiego możemy dla, dla Państwa przygotować. A o, o Excela wystarczy podesłać maila i ja takiego, takiego Excela odeślę, ewentualnie udzielę dodatkowych wskazówek. No i zapraszam jeszcze na polsoft kropka p l segmentacja. Tych z Państwa, którzy nie widzieli, tam, tam jest więcej informacji i przykładów na ten.